Dobrze, teraz wiersz. Kto się nauczy wiersza?
O nie, zapomniałam.
Pamiętałam jakoś.
No to weź, daj to.
Ja, ja, ja. Proszę. Proszę, proszę mi powiedz pierwszą zwrotkę tego wiersza. Dobrze. I am happy, I am so happy, yes I am. I am happy, I am so happy, yes I am.
Wow.
I am happy, I am not sad. I am happy, I am not sad. I am happy, I am so happy, yes I am. Dziękuję, szóstka.
Ale fajnie masz.
No. Coś jeszcze? Ja... Dobrze. Zwrotka druga. I am angry, I am so angry, yes I am. I am angry, I am so angry, yes I am. I am angry, oh so angry, yes I am angry, oh so angry.
Też to co niego.
I am angry, I am so angry, yes I am.
Ach, kocham.
Dobrze, piątka. O. Dobrze, ktoś jeszcze? Kto chce powiedzieć trzecią zwrotkę? Piorun, najtrudniejsza zwrotka, nieźle. Uuu. Trzecia. Tak. I am hungry. I am so hungry. Yes, I am. I am hungry. I am so hungry. Yes, I am. I am hungry and I am thirsty. I am hungry and I'm thirsty. I am hungry. I am so hungry. Yes, I am. Pięknie! Najtrudniejsza zwrotka, choć jeden raz się pomyliłeś, więc szóstka z minusem. Mm.
E, ty dostałeś wyższą cenę od niego. Mhm.
Bo to było trudniejsze. Trzecia zwrotka nikt nie potrafi.
No.
Dobrze, no następnie pytam czwartą zwrotkę. Mm. Kto chce jeszcze zdawać? Leon, zapraszam cię. Powiedz mi zwrotkę mm, pierwszą. Nie, drugą. I am angry. I am so angry. Yes, I am. I am angry. I am so angry. Yes, I am. I am angry. Oh, so angry. I am angry. I oh so angry. I am angry. I am so angry. Yes, I am. Pięknie. Piątka. O.
Wychodzimy na przerwę.
To ostatnia lekcja i w końcu.
Ale teraz mamy co?
Ach, teraz matematyka.
Przynajmniej pani ciebie nie zapytała.
Mhm. A w ogóle trzeba było się zgłaszać, ja nie pytała.
Każdego musi pytać.
Hej, piorun. Y, fa- fajnie wam poszło w tym,
W czym?
w tym wierszu.
A, dostałem i tak szóstkę z minusem.
To dobra ocena.
Nie.
Co?
Niedobra. No, święta racja.
Wiesz, no... Sorry, jestem zmęczony. Um, się nawet z trzy cieszę.
Ja też. A. Czy to najgorsza ocena świata? No. Taka najgorsza. A szóstka z minusem to...
Dobra, weź mi tutaj nie gadaj, bo zaraz ludzie matematyka, wiesz?
No.
Patrz, jest kangurek.
Kangurek?
Matematyka in, z kluczem. Część druga. W końcu część druga.
No. Cały czas mieliśmy część pierwszą.
No.
Takie krótkie przerwy są.
Skąd ja mam to wiedzieć? Babka tak robi. Musimy się użerać z panią krokodylem.
Dobra. Pionu, proszę do swojej ławki. Okej.
Mogę, proszę panią, mogę napisać lekcję?
Okay. Dobrze. Proszę.
A jaki temat?
L P S, tak jak codziennie. Ja klasa znowu. Najbardziej co, co lubię, to angielski. Nie wiem jak wy, ale ja najbardziej lubię angielski. Angielski to moja pasja. Ponieważ lubię angielski, nie chcę się chwalić, ale jestem w nim najlepsza. Dostałam szóstkę z angielskiego. Ach, pod koniec semestru też mam szóstkę.
Aj.
Dobrze, dziękuję. Zacznę do informacji. Piątka za aktywność. Proszę zostać. Proszę przyjść. Nie odchodźcie tak wtedy, jak dajecie mi zeszyty. Dobrze. Tak. Tak, dzisiaj jest lekcja, temat. Temat jak codziennie. L P.
E, proszę panią, nie napisałem temat, e, raczej daty.
O, to proszę napisać.
Ciekawe co...
Dzisiaj trzydziesty pierwszy.
Pewnie, pewnie. Jutro... Jutro ferie. Zimowe.
Super! Już napisałem.
Dobrze, dziękuję. Dobrze. Tak. Otwieramy zeszyty, będziemy pisać dyktando, na które się umawialiśmy.
E, proszę panią, zrobiłam błąd, napisałam.
Angielski.
E, no tak, nie przepisałam, tylko L P S napisałam, bo ten, bo trzeba było ze trzy tabliczki. Przepraszam, najmocniej.
Dobrze, ale i tak obniżam ci ocenę czwórkę.
Nie, ja mogę napisać z powrotem. No.
No dobrze. Więc większość z klasy się nie myli. Ale jeśli chcecie być dobrymi matematykami, mam dla was zadanie. Test angiel... Test z matematyki. O,
Pani już. O nie, nie, przepraszam jeszcze raz.
wraca znowu. Trzy.
No proszę pani, tylko zapomniałam, ale się przypomniałam. No.
Przypomnieć to ja mogę sobie, jak byłam w weekend.
Już.
Dobrze, teraz dobrze. No. Straciliśmy dziesięć minut.
Możemy gadać o matmie.
Dobrze. Test, test na piątek.
O.
Test, tak. Wiecie, czemu cały czas organizuję te testy? Pytacie. Jedyny, jedyny wtorek, w którym nie ma testu. Jedyny wtorek. Zawsze we wtorki mamy testy i w czwartek. Tak. Jeden wtorek. Dziś w ten tydzień daję wam wolne.
Przepraszam.
Tak?
Ja poproszę... Ja poproszę... Uh, Angela, Angela.
Dobrze. Tak?
Proszę ze mną.
Dobrze.
Nie, co się stało?
Um, proszę panią, po co?
Zobaczysz.
Coś się stało, czy co?
Tak stało się.
Co? Co?
Dlaczego popchnęłaś uczennicę i spadła na schody i teraz jest cała ranna?
Mm. E, proszę panią, taką mam do pani prośbę. Skłamałam, że to ona. Bo jej nienawidzę. Chciałam się zemścić.
Dostajesz uwagę i jesteś zawieszona.
Czemu? Nie, czyli nie chodzę do szkoły.
Bardzo cicho.
Pam, pam.
Yy, bardzo przepraszam cię.
Nie, wszystko w porządku.
Proszę wrócić do sali. Co to było?
O, nic. Nieważne. Dobrze.